Arctic tym produktem trochę zniszczył <laughs> rynek chłodzeń. Producenci mają teraz problem. To ja nie widzę innego wyboru jak Arctic Freezer 36. No siemanko, z tej strony Bartek i witam Was na moim kanale. Dzisiaj trochę o chłodzeniu, które wywarło na mnie bardzo duże wrażenie, większe niż mogłem się tego spodziewać. Jest to Arctic Freezer 36, chłodzenie, które nie jest Wam obce, ponieważ miało już okazję gościć na moim kanale przy okazji wielkiego testu 20 chłodzeń jednowieżowych powietrznych. Wtedy powiedziałem, że jest to najlepszy cooler do 150 zł i dzisiaj mam powody, aby to zdanie podtrzymać, a nawet wzmocnić. Tak, powiem Wam tak, od Arctica dostałem całą gamę freezerów. Od wersji zwykłej, którą widzicie tutaj, po wersję czarną, która była obecna na poprzednich moich materiałach. Dostałem też wersję ARGB, czarną oraz białą i zacząłem testować. I powiem Wam tak, wyniki były tak dobre, że mówię, to jest po prostu niemożliwe. Pomyślałem, Arctic wysłał mi pewnie Golden Sampla, czyli specjalnie selekcjonowaną sztukę. Więc co zrobiłem? Po prostu kupiłem swój egzemplarz z Amazona, no taki zwykły sklepowy sample. Mam go tutaj i tak to jest etykieta wysyłkowa, tak mi Amazon wysłał Freezera. Niedługo to będą chyba już same kulery wsadzać do paczkomatów, ale mniejsza o to. Wstawiłem na moją platformę testową i wyniki okazały się identyczne. Więc co ja mogę Wam powiedzieć? To jest po prostu rewelacyjne chłodzenie i zaraz Wam pokażę dlaczego. Ale najpierw zaczniemy sobie od systemu montażowego, który doczekał się downgrade'u. Tak, dobrze słyszycie. System montażowy doczekał się downgrade'u. Warto zaznaczyć, że mamy już piątą rewizję Freezera, z czego Arctic zresztą słynie. Do trzeciej rewizji mieliśmy klasyczny, porządny montaż. W przypadku AMD metalowe brakety przykręcane do plastikowych dystansów. A teraz w zestawie dostajemy tylko dwa kawałki plastiku. Serio. Cały montaż to dwa elementy z tworzywa, które zastępują wszystko, co wcześniej było metalowe. Nie ma nawet śrubek w komplecie. Arctic uznał, że użyjemy tych z płyty głównej AMD, czyli tych samych, które służą do mocowania fabrycznych zatrzasków. Na Intelu też się zmieniło. Wcześniej Arctic dawał aluminiową ramkę kontaktową. Teraz ramka została, ale już w wersji z tworzywa. Niestety nie miałem możliwości przetestowania tego samego egzemplarza na dwóch różnych zestawach montażowych, bo zmieniła się też wysokość mocowania, przez co nie są ze sobą kompatybilne. Ale przetestowałem te egzemplarze, które mam i nie zauważyłem żadnych różnic w wydajności. Więc ten downgrade to po prostu cięcie kosztów, które na szczęście nie wpływa na osiągi. W zestawie oprócz wspomnianego systemu montażowego dostajemy również wkrętak Torx T20, który jest wymagany w przypadku Intela, Oraz tubkę pasty Arctic MX6. Za to szanuję. No dobra, przejdźmy sobie do radiatora. Mamy tutaj single tower, czyli jest to klasyczna konstrukcja jednowieżowa, ale bardzo masywna oraz gruba. I szczerze jestem w szoku, jak Arctic dobrze wykonał tą konstrukcję w tej cenie. Pomimo jednowieżowej budowy, radiator jest grubszy niż typowy single tower. Finy są solidne, gęsto rozmieszczone, a na przedniej krawędzi dodatkowo ząbkowane. Ma to poprawiać przepływ powietrza i rozbijać warstwę graniczną przy niższych obrotach wentylatorów. Z tyłu, na wylocie, ząbkowanie też się pojawia, ale nie na całej powierzchni. W środkowej części radiatora mamy charakterystyczne wgłębienie. To jest zabieg, który ma poprawić akustykę wentylatora pracującego w trybie pull. To, co wyróżnia Freezera 36, to w pełni otwarte boki radiatora. Nie ma tutaj żadnej zabudowy jak w przypadku Fery czy innych chłodzeń tej klasy. Według Arctica takie rozwiązanie zwiększa ilość zasysanego powietrza i poprawia ogólną efektywność przepływu. Bardzo ciekawe podejście. Trzeba też zwrócić uwagę, że finy są sztywne, nie wyginają się i nie mają ostrych krawędzi, co często zdarza się w produktach od Thermalrighta czy Endorfy. Na górze radiatora finy zwieńczono estetyczną blaszką ze szczotkowanego aluminium wraz z logiem Arctica. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Przechodząc w dół widać cztery miedziane ciepłowody, które łączą się przy bezpośrednim styku z IHS-em procesora, czyli klasyczny Direct Touch. Podstawa jest niewielka, ale jak pokażą wyniki, jest to raczej zaleta niż wada. Generalnie jestem zaskoczony ogólną jakością wykonania, która moim zdaniem przewyższa konkurencję w podobnej, a nawet wyższej półce cenowej. No i wentylatory, czyli klasyka Arctica w postaci dwóch P12 pracujących w konfiguracji push-pull. To rozwiązanie, które po prostu działa. W swojej cenie P12 to wciąż jedne z najlepszych wentylatorów, jakie można dostać. Nie są idealne, ale mają świetny balans między ceną a wydajnością. Tym razem Arctic poszedł krok dalej i dorzucił klikany system montażu. Zero drucików, zero kombinowania, przykładasz, dociskasz, klik i po sprawie. Trzyma się mocno, wygląda czysto, no i jest wygodnie. Same wentylatory to wersja PST, czyli można je łączyć w łańcuch i podpiąć pod jedno złącze PWM. Nie trzeba splitterów ani kombinacji z kablami. Wyniki wydajności zaczynamy od Intela. Na i7 przy poborze 190 W Freezer zapewnia niesamowity poziom wydajności, porównywalny z Thermalrightem Peerless Assassinem, a momentami bliski Dark Rockowi Pro 5. Kuleje jedynie wydajność na maksymalnych obrotach, ale chłodzenie nie przekracza nawet 38 dB, więc i tak jest świetnie. Trochę inaczej wygląda to na i9. Tutaj Arctic nie utrzymał pełnej mocy na poziomie 241 W, ale i tak wynik 230 W to fantastyczny rezultat, jak na tak kompaktowy cooler.
Testy z wentylatorami Noctua A12x25 G2 przeprowadziłem zarówno w konfiguracji z jednym, jak i z dwoma wentylatorami. W obu przypadkach Freezer pokazał bardzo dobrą wydajność i cichą pracę. Warto zwrócić uwagę na poziom głośności w porównaniu na przykład do Peerless Assassina, a przypominam, że to są te same wentylatory. Temperatury sekcji zasilania nie zachwycają, ale biorąc pod uwagę konstrukcję chłodzenia, push-pull z wentylatorami o skoncentrowanym strumieniu powietrza, nie ma się czemu dziwić. Wyniki na AMD świetnie pokazują, jak zachowuje się Freezer 36 w całym zakresie zastosowań. Widać tu dokładnie to, co zauważyłem już wcześniej. Freezer zyskuje na relatywnej wydajności wraz ze wzrostem mocy procesora. Zaczynamy od Ryzena 5 9600X. Procesor mało wymagający, bo pobiera maksymalnie 88 W. Tutaj szału nie ma, ale różnica względem Peerlessa to zaledwie pół stopnia. Przechodzimy dalej. Ryzen 7 9700X ze zwiększonym TDP, czyli odpowiednik Ryzena 9800X3D. I tutaj, czy ja w ogóle muszę coś komentować? To komentuje się samo. Bardzo podobnie wygląda sytuacja w przypadku Ryzena 9 9900X. Ale to, co dzieje się przy Ryzenie 9950X, to już czyste szaleństwo. Procesor pobiera 230 W, a Freezer 36 dokonuje tutaj cudów. Wyprzedza tutaj praktycznie wszystko, co istnieje. To najprawdopodobniej zasługa rewelacyjnego bezpośredniego styku rurek cieplnych z IHS-em. Chłodzenie bardzo efektywnie przenosi ciepło z procesora na radiator. Przy wentylatorach Noctua sytuacja jest podobna jak wcześniej. Świetna wydajność przy bardzo dobrej kulturze pracy. Temperatury sekcji zasilania nie należą do najniższych, ale jest to w pełni zrozumiałe przy takiej konstrukcji.
Żebyście mieli pełny obraz wydajności tego chłodzenia, wrzucę też wykresy z moich wcześniejszych testów, zarówno z platformy AM5, jak i starszych AMD, czyli Ryzena 5600X oraz 2700X. To wszystko według starej metodologii, ale daje fajne porównanie. Na początek Ryzen 9 7900X i tutaj przy 33 dB wyników naprawdę nie trzeba komentować. Chłodzenie po prostu robi robotę. Dalej Ryzen 5 5600X. Tutaj pobór mocy jest oczywiście niższy, więc i relatywna wydajność jest gorsza. Ale jak na tą półkę cenową, to wciąż rewelacyjne rezultaty. I na koniec coś dla fanów starszych platform. Ryzen 7 2700X. Tutaj pobór mocy w okolicach 175 W, a Freezer 36 radzi sobie zaskakująco dobrze. No dobra, to podsumujmy. Za około 120-130 zł dostajemy cooler, który potrafi konkurować z konstrukcjami większymi za 2, a nawet 3 razy tyle. Dodatkowo jest cicho, schludnie, estetycznie i wydajnie. Ok, Arctic przyciął na systemie montażowym, zmieniając go w trakcie, ale myślę, że jak nie wpływa to na wydajność, to można na to lekko oko przymknąć. Tym bardziej, że montaż na AMD jest bardzo prosty, bajecznie prosty i szybki, ale trzeba pamiętać, żeby mieć oryginalne śrubki od płyty głównej, ponieważ inaczej tego nie zainstalujecie. A wiem, że może się to czasami zgubić, ale z drugiej strony można coś takiego dokupić na Allegro bez problemu, więc jakbyście nie mieli, no to nic straconego. Na Intelu musimy zamontować ramkę montażową. To oczywiście ma swoje plusy. Nie jest to nic trudnego, ale wymaga spokojnej pracy, precyzji oraz przede wszystkim cierpliwości. I tutaj polecam skorzystać z instrukcji Arctica, ponieważ są one bardzo dobrze zrobione, są intuicyjne, więc jak najbardziej ok. Jeszcze taka ciekawa obserwacja, którą już wcześniej zauważyłem, jest taka, że Freezer 36 zyskuje w relatywnej wydajności w stosunku do konkurencji i im cieplejszy mamy procesor. Doskonale widać to na AMD. Zobaczcie, że na Ryzenie 5 9600X, który pobiera tam 88 W, bardzo malutko, no chłodzenie wypada dobrze, ale jakoś tak tyłka nie urywa. Ale na 9950X jest po prostu rewelacja i chłodzenie robi jakieś niestworzone rzeczy. I ja mam tutaj taką teorię, dlaczego tak się dzieje. Zacznijmy od tego, że jak mamy Direct Toucha, czyli Rurki cieplne bezpośrednio stykają się z naszym procesorem, to nie za bardzo możemy zrobić wypukłość podstawy. Po prostu jest to bardzo trudne na Direct Touchu i raczej się tego nie robi, więc szlifuje się to na płasko. Jak dobrze wiemy, nasze współczesne procesory płaskie nie są, tylko są najczęściej wklęsłe. No jak mamy dużą podstawę, która na przykład jest poza obszar IHS-u, wychodzi, no to na środku nie będzie nam za dobrze stykać, ponieważ tej wypukłości nie mamy, gdzie w chłodzeniach z podstawą taką zwykłą raczej się tą wypukłość stosuje. Więc jak mamy większą podstawę, to mamy większą szansę, że chłodzenie nie będzie dobrze stykać na środku tam, gdzie ma stykać. Jeśli mamy mniejszą podstawę, tak jak w przypadku Freezera 36, to mamy większą szansę, że właśnie trafi tam, gdzie powinna trafić, ponieważ już ta płaskość tej podstawy, tych rurek cieplnych wyszlifowanych, już nie robi takiej różnicy. Więc Freezer 36 świetnie trafia tam, gdzie ma trafiać i dodatkowo szybko to ciepło odbiera, bo pamiętajcie, że to jest też Direct Touch i on będzie zyskiwał, im cieplejszy będzie procesor, ponieważ usuwamy tak naprawdę interfejsy, których no mogą być dwa, mogą być trzy takie dodatkowe interfejsy, które wpływają na przewodnictwo cieplne. Jak mamy standardową podstawę, no to w zależności czy jest ona niklowana czy nie, to mamy dwie warstwy. Mamy podstawę i mamy nikiel. A te rurki cieplne, które stykają się z tą podstawą, trzeba jeszcze przylutować, więc mamy jeszcze dodatkowy interfejs, który, no jakby nie patrzeć, będzie nam wpływał na szybkość przekazywania tego ciepła. A tutaj mamy po prostu czyste rurki wyszlifowane, które bezpośrednio, szybko odbierają to ciepło z naszego procesora. I to dokładnie widać. Dlatego Freezer 36, ze względu na też masywny radiator, dobrą, malutką podstawę, Direct Touch, bardzo szybko odbiera ciepło z naszego procesora, dlatego jest taki wydajny. No i jeszcze dodatkowo push-pull. Powiem Wam tak, Arctic tym produktem trochę zniszczył <laughs> rynek chłodzeń. Tak, Freezer 36 niszczy rynek chłodzeń z niskiego i średniego segmentu na pewno. To, co oni zrobili tym coolerem, jest po prostu niewiarygodne i no, producenci mają teraz problem przy takiej wydajności tego coolera. I powiem Wam tak, jeśli zależy Wam na świetnej wydajności do jakiegoś Ryzena 9800X3D do 9900X i zależy Wam, żeby wydać jak najmniej, ale chcecie też mieć produkt dosyć dobrze wykonany, to ja nie widzę innego wyboru jak Arctic Freezer 36. Naprawdę. To, co oni zrobili, to jest po prostu rewelacja. Jak dostosowali ten produkt do wentylatorów, tam też mamy optymalizację akustyczną przygotowaną do tych wentylatorów na samym radiatorze, więc wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Więc co tu dużo mówić.
Oczywiście miejmy na uwadze, że Arctic nie ma zbyt dobrej kontroli jakości, więc to trzeba mieć na uwadze. Chodzi tutaj głównie o wentylatory, które czasami mogą nie działać, czasami mogą terkotać. Tyle, że Arctic ma 6 lat gwarancji, więc oni Wam to po prostu wymienią, ponieważ z tego słyną, że mają bardzo dobry i długi serwis 6-letni dla chyba wszystkich swoich produktów, więc tak to wygląda, ale oczywiście to musicie ocenić sobie sami, czy warto to chłodzenie kupić. Według mnie tak. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Do następnych filmów. Na razie, cześć.